Witam, witam serdecznie, moi drodzy. <clears throat> Agnieszka Iwińska dostaje pytanko ode mnie, Katidy też i Moniś. Dzisiaj, dziewczyny, dostajecie pytanka ode mnie. Witajcie dzisiaj troszeczkę później transmisja o takiej nietypowej porze. Witam, witam serdecznie.
Właśnie przeglądam Wasze wiadomości. <clears throat> Dzisiejszy taki temat, właściwie bardzo krótki, wybrałam. To nic, że piątek 13, bardzo dobra energia przed nowiem, na zasadzie dużo uważać dzisiaj trzeba na emocje, na słowa, dużo się dzieje przed tym zaćmieniem. A dzisiaj taki do mnie przypłynął temat, właściwie dużo tematów przypłynęło, ale nie mam dużo czasu, żeby mówić na ten temat, na temat właśnie energii. Wczoraj dużo osób mnie pytało, jak rozpoznać energię, czy dana osoba mówi prawdę, czy dana osoba oszukuje. Powiem Wam tak, jeżeli ktoś nawet coś mówi, to energia nigdy nie kłamie. Jest intuicja, jest nasze takie poznanie pozazmysłowe. Osoba może oszukiwać słowami, jakimiś manierami, pewnymi rzeczami, ale kiedy obserwujemy aurę, kiedy obserwujemy energię tej osoby, nie słyszymy coś innego w takim kontekście. Wszystko energetycznie zapisane jest w naszej aurze, w naszej energii, więc tego się nie oszuka. Czasami osoby przybierają maski po to, żeby uzyskać coś od nas, ale słuchajcie własnego ciała, takiego właśnie połączenia w ciele i wtedy energia nigdy was nie oszuka, intuicja nigdy was nie oszuka. Pewne rzeczy właśnie zawsze słyszy się i czuje się w pewien sposób tutaj jakby w ciele, w takim kontekście. Ja nie wiem, czy mnie widać na Facebooku. Zaraz zobaczymy, bo tutaj chyba, nie wiem czemu, ale nie ma, klienci piszą, że nie ma na Facebooku transmisji, więc napiszemy, trzeba wejść na YouTube na transmisję. <laughs> Nie wiem, dlaczego nie ma, zaznaczałam na transmisję i będzie widać. O.
Dlatego właśnie bądźcie uczuleni tutaj na słowa, bądźcie uczuleni na właśnie na rzeczy, które się pokazują przede wszystkim, to jest bardzo ważne. I wtedy obserwujcie to, obserwujcie przede wszystkim. Energia dzisiejszego dnia będzie, no tak jak widać, <laughs> nie ma transmisji na Facebooku, nie wiem, <laughs> może dostałam jakiegoś bana na Facebooku, bo zaznaczałam transmisję, że będzie na Facebooku, a tutaj no nie ma tej transmisji na Facebooku, jest tylko na YouTubie, więc możecie potem obejrzeć sobie na YouTubie. W dzisiejszym dniu to lepiej sobie tak właśnie usiąść, spokojnie myśleć, przemyśleć pewne rzeczy w pewien sposób. Tutaj możecie się właśnie spodziewać wielu zmian, wielu takich nowości, które gdzieś będą przychodziły do Was, ale właśnie dobrze dzisiaj się otworzyć na przemyślenia, dobrze się dzisiaj otworzyć na taką refleksję. Nie podejmować żadnych kroków, ponieważ wchodzimy w to zaćmienie i też w pewien sposób tutaj, w pewien sposób warto się właśnie wyciszyć na tej zasadzie. Natomiast ważne jest to, żeby być takim uważnym dzisiaj, być takim właśnie obserwującym, być taką osobą, która daje przede wszystkim sobie właśnie takie wsparcie, taką energię, przede wszystkim tutaj takiego wsparcia, takiego spokoju, takiego nieprzegapienia tego, co czujecie, ale też w pewien sposób warto podjąć wszelkiego rodzaju działania po to, aby wykorzystać właśnie swoją energię. A bo tutaj może być, będziecie musieli wprowadzić jakieś zmiany, no tak jak ja dzisiaj, <laughs> nie ma transmisji na Facebooku, po prostu trudno, damy sobie inaczej radę. Trzeba będzie wprowadzić jakieś zmiany, trzeba będzie po prostu tutaj wprowadzić jakieś zmiany, ale też wprowadzić po prostu jakieś modyfikacje. No, zmiany są dobre, przeszkody są po to, żeby je pokonywać na tej zasadzie i ta energia będzie dawała wtedy takie właśnie dobre rzeczy w sensie właśnie pozytywnym. To jest bardzo ważne.
Więc dzisiaj taki nietypowy dzień, piątek 13. Przeszkody są po to, żeby je przeskakiwać i znajdować nowe rozwiązania. Dlatego jak piszecie, że nie ma tutaj na Facebooku, to proszę, trzeba wejść na YouTube'a i tam wszystko jest. Dobrze, zobaczmy sobie, co przyniesie dzisiaj energia dla Skorpiona. A to też jest lepiej dla Was. Po prostu z tego względu, że jeżeli to jest lepiej dla Was, to moi drodzy, możecie bardziej dostać właśnie tutaj karty. Tak, 13 właśnie w piątek. Tak jak mówiłam, Skorpion będzie miał jakieś nowe pomysły, nowe rzeczy, ale ta energia jest taka troszeczkę, bym powiedziała, przewalająca, z tego względu, żeby tutaj właśnie usiąść, przemyśleć pewne rzeczy, zaplanować pewne kroki i wtedy będziemy działać właśnie w takiej energii czegoś, co daje nam takie dobre właśnie rzeczy, takie pozytywne rzeczy w tym sensie nie teraz, tylko za chwilę, dlatego dobrze jest sobie usiąść, dobrze jest sobie przemyśleć, dobrze jest w pewien sposób tak przewertować to, co jest w naszym wnętrzu, po to, żeby potem już po nowiu, jak już przejdą te zaćmienia, właśnie dać sobie taką cudowną energię przede wszystkim. Tutaj. Dobrze, panny dawno nie było, a ja zaraz będę Wam dawała karty piękne, czytała wiadomości, więc zapraszam serdecznie. Do panny idzie nowe, to co jest bardzo ważne, w takiej właśnie energii tutaj jakby wsparcia. Pokazuje się nowa droga, pokazują się po prostu tutaj nowe rzeczy, pokazuje się tutaj coś, co jest bardzo ważne, coś, co daje taki właśnie dobry czas przede wszystkim dla Was. Tak samo tutaj trzeba się wyciszyć po to, żeby postęp w Waszych rzeczach był taki spokojny, był taki świadomy przede wszystkim. Tutaj jest nowa droga. Tutaj będziemy szli właśnie do walki, do sukcesu, do tego, co jest ważne przede wszystkim. Tutaj te rzeczy, one będą bardzo powolne, bardzo też w pewien sposób bardzo dobre, więc dla wszystkich znaków dzisiaj sobie myślimy, siedzimy w pewien sposób, działamy na takiej zasadzie właśnie dobrej, na takiej zasadzie przyjemnej, na takiej zasadzie planowania. Ja mam od Was mnóstwo wiadomości, moi drodzy.
I już działamy w tym. Mam dzisiaj dla Was, a ktoś dostał nową pracę, bardzo się cieszę. Mam dla Was piękne karty, moi drodzy, dzisiaj. Będzie to krótka transmisja, jak najbardziej dzisiaj, bo troszeczkę też później. I spójrzmy sobie, co Wam karty mówią. Renata Kozłowska-Fej, dla Ciebie piękna karta. Pozwól sobie czuć emocje, pozwól sobie czuć emocje, pozwól sobie przede wszystkim tutaj, pozwól taką czuć jakość tego Twojego życia. To jest bardzo tutaj ważne. Jakość tego życia, ale też takie właśnie układanie, jeżeli chodzi tutaj o to. Czasami, kiedy brakuje właśnie miejsc na uczucia w pewien sposób, to tutaj takie zaangażowanie Twoje da Ci takie niesamowite wyciszenie, takie niesamowite wsparcie, taką niesamowitą energię, która daje Ci taki spokój. Kasiula 39, piękna karta, zobaczcie, oddaj to Bogu. Oddaj to Bogu, odpuść, ale też działaj. Na zasadzie tego, że otwieramy się na to, co przychodzi, ale nie siedzimy i trawa rośnie, tylko też robimy dużo rzeczy w kierunku, ale mając własne pragnienie czy intencję, zdecydowanie tutaj dużo takich fajnych rzeczy jakby przychodzi w takiej właśnie dobrej energii. Madzia Zając, piękna karta dla Ciebie, głębokie uzdrawianie, głębokie wsparcie, cudowna energia takiego właśnie wsparcia, takiego działania, czegoś, co jest tutaj bardzo ważne właśnie w tej energii. Tutaj energie anielskie, one zawsze pomagają, zawsze wspierają, zawsze dają taką niesamowitą właśnie, niesamowite wsparcie, niesamowitą możliwość przede wszystkim. Magdalena WP, dla Ciebie piękna karta uzdrawiania. Ścieżki duchowej przede wszystkim tutaj, ale też naszego pola właśnie energii. I tutaj napłynięcia też tego wszystkiego nowego przede wszystkim. Te świetliste istoty, one zawsze Ciebie prowadzą, zawsze dają Ci takie niesamowite wsparcie w dobrej, cudownej energii. Przede wszystkim tego, co jest tutaj bardzo ważne. Mariusz Błażejewski, dla Ciebie piękna karta, teraz takiej wrażliwości, takiego wsparcia przede wszystkim tutaj. Tutaj te Twoje siły duszy, takie odczuwanie z poziomu duszy, z poziomu serca przede wszystkim też załatwienie takich spraw daje i dziękuję i tworzy też energię. To jest bardzo ważne. Aktywujesz właśnie siły u siebie, łączysz się z tymi wyższymi siłami i tworzysz tutaj pole siły. To jest bardzo ważne. Jak fajnie się nazywa osoba, Luszet. Piękna karta. Otwarcia się na nowe, na coś, co daje Tobie takie cudowne wsparcie, przede wszystkim aktywowania Twojej własnej siły, Twojego działania, tego, co jest tutaj bardzo ważne właśnie z energii pola serca, właśnie z energii tej, która się tutaj jakby tworzy w tym dobrym znaczeniu. To jest bardzo jakby tutaj ważne przede wszystkim i tutaj w takiej energii właśnie spokoju, działania, wsparcia, jeżeli chodzi o to, daje nam niesamowite wsparcie. Być może będzie wieczorna transmisja o godzinie 20:45 tutaj na YouTubie, jeżeli Facebook nie <laughs> dał mi jakiegoś bana, nie wiem za co, ale no nieważne, przeszkody są po to, żeby je pokonywać, moi drodzy. Dzisiaj krótka transmisja, bo mam mnóstwo pracy. Zapraszam Was na pytania, horoskopy, inne rzeczy przede wszystkim. Życzę Wam cudownego, wspaniałego dnia w takiej właśnie fajnej, dobrej energii i być może zrobię transmisję na żywo, właśnie nie włączając StreamYarda, tylko transmisję właśnie na żywo na Facebooku. Zaraz sprawdzę, czy będzie działała. I być może będzie dzisiaj transmisja o godzinie 20:45 czas angielski, czyli to jest w Polsce 21:45. Jeżeli nie będzie na Facebooku, to oglądajcie mojego YouTube'a, gdzieś tam mnie znajdziecie. <laughs> Życzę Wam cudownego dnia, piątek 13, pięknie się zaczął, piękne energie, przemyślenia i wspaniałego dnia Wam życzę. Wysyłam moc dobrej energii, dziękuję za wiadomości i przede wszystkim za cierpliwość, moi drodzy, przede wszystkim i też zapomniałam o tym bardzo powiedzieć, będę też mówiła wieczorem, zweryfikujcie swoje wszystkie sfery życia, zobaczcie, ile macie energii, co trzeba zrobić, co trzeba wymienić, co trzeba dodać. Cudownego dnia Wam życzę.